Przyszli. Tak jak mówiłem. Wstrzymajcie swoje resety. Opowiem im. Pokażę. Miałem wizję, potem miałem audio. Wiem, że nadchodzą. Strzeż się, już nadeszły. Kultowe glicze. Pójdź w me ramiona. To, co ci teraz pokażę, nie klęka przed testami jakości. Zaczęło się niepozornie. Pierwsze wyczuły to zwierzęta. Miś w jaskini był tak nerwowy, że podskakiwał na każdy dźwięk. Krowy stały się agresywne. Atakowały każdego. Uratuję cię, zakładniku! Albo nie. Byki były całkiem zdesperowane. O, zaraz wybuchnie! Trochę zawód. Ło kur... Pies, największy przyjaciel człowieka, próbował stanąć po naszej stronie, ale spotkała go straszna kara. Łosie za to uznały, że czas spadać i zeszły do podziemia. Ale w podziemiach atmosfera była tak nerwowa, iż najmniejszy nawet hałas z odległości 3 kilometrów sprawiał, że wszyscy wpadali w popłoch. Glicze, synu, one rozszerzały swoje wpływy na ludzi. Linda zawsze była gadułą, ale przedtem przynajmniej przestawała mówić podczas picia piwa.
Safe so long. Admiral of hers. Someone should have a talk with her.
Niektórzy po prostu pojawiali się w nieoczekiwanych miejscach. Zajrzałem do wnętrza Whittiego na drabinie. W środku był pusty. Niektórzy zwalali winę na nasz kult, ale zabijanie kultystów kończyło się jeszcze większą ilością gliczy. A potem zaczęły się opętania i lewitacje na kładach, na zboczach, w dolinach. Spójrz, stary, na tego skubańca, to mistrz limbo w 3 okolicznych stanach. To wtedy na drogach pojawili się wyluzowani rajderzy.
Nie robi się wcale coraz lepiej. Widziałem to. Zajrzałem pod głaz i w środku był pusty. Cała rzeczywistość staje się glitchem. Półciężarówki atakują. Kartony w ciężarówkach porywają ludzi. Co? Ale... A! A więc tak się czuła Hanka Mostowiak. Możesz z tym walczyć. Możesz czasem wygrać. Ale ostatecznie glitch cię dopadnie. Może rakietową ciężarówką. A może pewnego dnia położysz się spać i obudzisz spadając z wysoka w samolocie z wyłączonym silnikiem.
Getting some Peggy chatter over the radio.
Jak się tam znalazłeś? Uważaj na nogi przy skokach spadochronowych. Ląduj miękko. Możesz próbować uciec, wsiąść do furgonetki i odjechać. Jeśli cię wpuści. Nadchodzi koniec. Na pewno też to wyczuwasz. Widziałem rzeczy, którym wy, ludzie, nie dalibyście wiary. Czworonożną bestię zagłady, która wstała na dwie nogi, by siać terror i zgorszenie. Oto jej powolne piruety. Zabijesz bestię helikopterem, ale wtedy glitch przyśle swego krowiego posłańca, aby zaszczepił i wykiełkował na tym zbagowanym gruncie najpotężniejszego glitchowego awatara. Strzeż się, bo oto nadejdzie breakdance'owa półciężarówka. Przed nią upadniesz i zapadniesz się pod ziemię, a wszystkie te chwile znikną w czasie, jak łzy w deszczu. Czas umierać. Dokup kiszonej kapusty. Słoik jest pusty.